Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Tak wiem, mamy trochę przerwy, ale jestem tak zarobiony, że nie za bardzo mam kiedy usiąść i porządnie posiedzieć nad robieniem filmików. Tak czy inaczej, zaraz mam urlop, więc mam nadzieję troszkę towaru nadrobić. To tyle off-topu, a teraz wracamy do dzisiejszego filmu.
Dołem będą lewo.
Tradycyjne niedzielne strzelanie na janczarach i tradycyjnie pierwsza rundka deathmatch, ale na koniec będzie jeszcze taki krótki urywek z ostatniej rundki z szturmu na wzgórze. Jak to zwykle, startujemy deathmatch, ja odbijam lekko w bok, bo nie chcę iść środkiem, no i z tej strony czaję się na wrogów.
Ja jestem po waszej prawej jakby co i przed nami po prawo i około dwa trzy kontakty. Ja dochodzę do zagajniczka prawą stroną, do tych gęstych drzewek. Chyba nie, nie widziałeś a tego gościa, którego właśnie zdjąłem.
Chyba troszkę zapewnie się poczułem i nie zwracałem zbytnio uwagi, gdzie idę, no i wpakowałem się na psycho.
Dostał!
Dobra, wychodzę z respa i tym razem polecimy środkiem.
Nasz jest na drodze czy wróg?
Zero odzewu, no to chyba trzeba strzelać. No i to był błąd, bo oczywiście był to mój gracz, więc ja schodzę, on zostaje w grze, no bo takie mamy zasady co do Friendly Fire'a.
Ja schodzę, sorry, swój! Ja schodzę! Chyba tak, Basia została. Ostatnia wojowniczka. Ona utrzyma przyczółek, nie martwcie się. E, chyba już nie.
Ona idzie za tobą.
Przedwcześnie to powiedziałeś.
Odrodziłem się i wracamy do gry. Tym razem pójdziemy leciutko prawą stroną. No i w ten sposób dokonuje się zemsta na Psycho.
Czy to ktoś z naszych poszedł bardzo, bardzo, bardzo prawą stroną, daleko tam?
Długo nie pożyłem, no i trzeba znowu wracać do respa.
Dostał! Dostał!
No takie powiedzmy realia deathmatchu.
Dostał!
Tym razem pójdziemy mocniej na prawą stronę, gdyż planowałem obejść wszystko naokoło. Tylko problem w tym, że przeciwnik był już na to przygotowany.
Trafiłeś?
Dobra, tak łatwo tego nie odpuszczę. Jeszcze raz mocno w prawo, a nawet jeszcze mocniej niż wcześniej. I znowu trafiam na przeciwników. Z tą różnicą, że tym razem poza pierwszą kulką, która przeszła koło mojej głowy, praktycznie nie zauważam, żeby coś leciało w moją stronę. Nie wiem, gdzie te kulki w sumie oni wysyłają.
Kurwa, ale was tu.
Więc przesuwam się do najbliższej osłony. No i chyba wypada odpowiedzieć ogniem. To teraz pistolecik.
Czemu z krótkiej? A ty gazowego masz!
No i jeszcze jeden troszkę dalej za górką. No i prawa flanka oczyszczona. Możemy lecieć dalej.
Tuż przy głowie, pierwszy strzał tuż przy głowie mi przeleciał. Nie wiem, który to. Nie, bo tak pierwszy przy głowie i mówię, dobra, to drugi mnie trafi, ale strzelacie, a tak... No to idę, nie? Kaspar, od drogi, od dziesiątej do jedenastej od skrzyżowania. Weź posyp. Dziękuję. Po prostu go trafi, zabije. A okej. Kaspar, też dostałeś, tak?
Tym razem to my podeszliśmy do bazy przeciwnika, no i w tym momencie powiedzmy, że kończy się deathmatch.
Koniec!
Jako że w tej rundzie naprawdę niewiele się działo i była do tego bardzo krótka, postanowiłem na koniec filmiku dorzucić jeszcze nagranie z ostatniej rundy, która była naszym klasycznym szturmem na wzgórze.
No bo to jest bliziutko. Jak krzyknąłem sto, wszyscy kurwa stoją. Po co iść? Samo się zdobędzie.
Znaczy dawno tak nie graliśmy, bo to jeszcze za czasów starego Tomaszkowa. Ale tak krótko o scenariuszu. Na środku jest flaga, jest to wzgórze i trzeba po tą flagę pójść i ją stamtąd zawinąć. Nic skomplikowanego, po prostu taka fajna rozgrywka na koniec, na rozejście.
Dosłownie jedno nad samym wzgórzem.
Plan jest dość prosty. Wim idzie prawą drogą i będzie napierniczał ile kulek w boksie.
Ale my mamy przewagę moralną.
Ja idę krzakami środkiem, próbując po prostu wyciąć przeciwników na dystans.
Aha, typa stoi
Natomiast lewą stroną po szczycie wzgórza będzie szła nasza główna ekipa i oni mają wejść i tak naprawdę przejąć flagę. Ja i Wim mamy po prostu osłaniać tą robotę. No i tutaj Wim zaczyna grać swoją melodię, więc i ja muszę się zaraz przyłączyć.
Dawajcie do flagi!
Praktycznie wszyscy przeciwnicy, a przynajmniej ci, o których wiem, zostali wycięci, więc teraz szybki atak lewej flanki i przejęcie flagi i można powiedzieć, że mamy sukces.
Okej, praktycznie wszyscy zdjęci. Do przodu, do przodu, do przodu! Koniec!
Tym kończy się dzisiejszy filmik, dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.